Siemano, piję energetyka, bo moje życie nie ma sensu. Fornala operator, kurwa, dzisiaj nie mógł nagrać odcinka. Dobra, piszę do tego Fornala, kurwa, czy jutro może, no. Dobra, pokazuj mi Stop Chama, muszę coś rozpierdolić, kurwa. Ale jedzie cweloza jebana. O Boże, o! O kurwa! Debilu jebany! O nie! Nalał ci wodę na samochód! Kurwa, dobrze, że to nagrałeś, kolego!
Co za debil.
<laughs> Nie, słuchajcie, kurwa, tego śmiecia jebanego. Kocham Stop Chama, nie? I tych kurwa spierdoliny, co te dodają tu filmiki. Bagi mnie wołał? Bagieta ma streama? Dobra, czekaj. Bagi mnie wołał, dzwonię do niego. No siema, Bagieta, wołałeś mnie.
Ja cię wołałem, ja jadę na trening, nie wołałem cię.
A widzowie mi piszą, że mnie wołałeś, to mnie chyba wystrychnęli na dudka.
No, ty nie znasz widzów?
<laughs> No trochę znam, a myślałem, że serio, nie? Bo tak z rańca myślałem, że tylko ty możesz mieć streama. I uwierzyłem im.
To do wieczora.
Siemaneczko, ale mnie oszukałeś, kolego, a myślałem, że serio Bagieta mnie wołał. <laughs> Nie no kurwa. Ech, co za ludzie pojebani są. What the shit. Ale Drift King. Ale droga w ogóle, kurwa. Ciasna, ale własna, nie? Siema, Paramaxil.
Siema, siemanko.
O kurwa, co to jest? Patrzcie to, widzowie. Co to jest? No makaron z Cheetosów. O kurwa, ale ostre. Dobra, dawaj na streama, obejrzymy Stop Chama, to mój ulubiony content. Ja lubię Stop Chama przez to, że on jest tak z***any.
Oj, wyjedzie.
O kurwa!
Jakie hamulce zajebiste.
Ale close to było. <laughs> Ej, co jest kurwa? Ej, ale taka wiocha, nie? Chłopak normalnie ubrany, ale rower dla dziadka zajebał. <laughs>
Jak ogólnie tu, jak skręcacie w lewo na rowerze, to zjedźcie do lewej najpierw, nie? A nie ze skrajnie prawej.
No.
Taki tip. A tutaj o co chodzi?
Bardzo mądre.
No, taki debil jebany, nic tam się złego nie stało.
No tak. O, o.
Klasik. A czemu on się zatrzymał 50 metrów przed przejściem dla pieszych?
O.
No i co, o co chodzi? Awarię ma?
Nie, będzie cofał. Ej, a to też jest pojebane. Jak pomylę zjazd, to po prostu pojadę. No przecież to jest 5 minut, kurwa, 10 różnicy. To nie ma tak, że jak wjebiesz się w jakiś...
No, takie zjazdy ze 40 km. Na przykład jak się na Niemcy jedzie z Wrocławia.
A, no to chyba, że no to nie wiem. Jak ja się zjebałem parę razy, to wiesz.
<laughs> Ale kombo odjechał. <laughs> No nie, <laughs> no nie mogę. Jeszcze bez kierunku, no co za kurwa. Ale kurwa przyklejony do lewego pasa, bym ją połamał.
No ten też się zapierdala za szybko. Co jest? Ty. Ja pierdolę, ty. Ty, kurwa, to już nie było normalne. Pojebany.
Ty na mnie zjeżdżasz jeszcze?
Co za baran. Co za baran. Co za cel.
Record video. Record video. Mamy cię na kamerce.
<laughs>
Co on robi?
<laughs>
Nie no, ała, ała, kurwa.
Ja
O kurwa mać.
O ja pierdolę.
Stary, i za takich cweli się idzie siedzieć, nie?
Ty!
Jak tak się potrącić.
Ty! Ten tirowiec kurwa uratował tą sytuację. Bo pa, gościu se nie chciał, wiesz, nie chciał se no zatrzymywać się przed tym tirem, to se zwolnił, nie?
No.
A nie, dobra, ich trochę było widać, ale ja ich pierwszym razem nie zauważyłem. Możliwe, że on pierwszym razem też ich tak nie zauważył.
No też na kamerce trochę inaczej widać, ale mega cwele. I za takich ludzi się idzie siedzieć.
Nie! Na kamerce widać jaśniej, kurwa, na tych samochodowych.
No zależy jaka kamerka, ale kurwa, wyobraź sobie, że za takiego kogoś idziesz siedzieć, kurwa. No to jest pojebane.
Nie, no toż nie idzie siedzieć, no. Człowieku. Takie ścierwo się nie idzie siedzieć. O, bardzo dobrze, kurwa. Dobrze. Piąteczka dla pana z Volkswagena. Tiry nie mogą wyprzedzać na takich drogach. Niech wypierdala cwel.
To mój sejak stał.
Gdzie?
Tutaj na tej ulicy po kraksie. Szalony reporter śpieszy mu się. Już zaparkował ziomuś.
<laughs> Jeszcze dla niepełnosprawnych. Ja pierdolę, jaki cwel. Nie, no ja nigdy w życiu nie stanąłem na miejscu niepełnosprawnych, serio.
A tu Warszawka, nie? O kurwa!
Ja pierdolę, ty!
Aż się wzdrygłem.
On zhamował już chyba. Dobra, ustalamy tożsamość tego człowieka. <laughs> Ty widziałeś?
Ale chyba nad nie mu rowerem w ten samochód.
Nie, chyba ręką się tylko oparł.
Chociaż nie, dobra, tam tyłem raczej dupnął.
Węża.
Kurwa!
O Boże. Mój samochód za 5 koła. Ja pierdolę. Uff. Ja pierdolę, nie przerysowaliśmy. Jezu, kurwa, ale się mogło wydarzyć.
Ale jest, nagrało się, dobrze!
O. <laughs>
Tak! Ty stop tam będzie!
Największe osiągnięcie w życiu bycie na stopchanie.
Ciekawe ile osób, co tak jeździ bez celu, żeby tylko coś na stop hama wpierdolić? Myślę, że kurwa są tacy ludzie, tak szczerze.
A seksownie to powiedziała, to o Jezu.
Ty, ale się stało, kurwa, tutaj, nie?
Nie no, chłop zajebisty manewr zrobił, ominął ten.
To, że mnie przepraszasz.
Za śmieci kurwa jedzie w tym samochodzie, by mu kurwa fiuta urwał, no.
<laughs> Zębami? <laughs>
No ale kurwa czymkolwiek. On wycierpiał. No co mu przeszkadza, że chłop se omija, kurwa, zawali drogi.
O kurwa! Jo, pierdolę, ty jak wyhamował, pa! Widziałeś to, kurwa? Pa!
Motorzysta?
No pa to.
No.
Co do milimetra. A to Dacia! Dacia, jebana Dacia! Nie, przysięgam, Dacia powinna zostać usunięta jako samochód. Jak twój stary jeździ Dacią, to se znajdź nowego. Pozdrawiam. <laughs>
<laughs>
Co za debil p***ny.
A czy nie? No dlaczego, kurwa?
To kurwa.
To ty jesteś raczej debilem, że cię chłop na hulajnodze wymija, kurwa.
To nie autostrada.
<laughs>
<laughs> Autostradą na hulajnodze na autostradę.
Koniem na autostradę, kurwa.
<laughs>
Co jest, to u ciebie? Co to jest, kurwa?
No ja mam taką starą klimę, czekaj.
<laughs> Ale klima!
<laughs>
Człowieku, kurwa! Ale klima, słyszycie? Wibrator se do dupy wsadził i mówi, że to...
Wibrator od razu, no.
Pato szczuras.
No wielkie Michalo.
Wiecie, widzowie, ja mógłbym pokręcić z tego bekę, ale to już nie jest kurwa śmieszne, nie? To jest kurwa choroba psychiczna, to się leczy u psychiatry. Ja niestety nie jestem psychiatrą, nie mogę pomóc. Oj, widzowie, no powiem wam tak, no nie wygracie z tym, no to są dzieci, kurwa. Jedyne, co by mogło zabić Multiego na Twitchu, to gdyby naprawdę trzeba było udowodnić, że się ma 13 lat, to wtedy jego widownia by się rozsypała jak domek z papieru, ale nic, dopóki nie trzeba udowodnić, że masz 13 lat, to Multi będzie top 1. I to jest kurwa fakt niezaprzeczalny. Dopóki nie trzeba wysyłać jakiegoś potwierdzenia, że masz 13 lat, no to on będzie top 1 i chuj, nie? On jest zatrzymany w rozwoju, on będzie trafiał do tych dzieci cały czas. No nie ma opcji, nie? Nie da się go ruszyć, ale co o tym gadać, człowieku.
Multi jest najbardziej dojrzały.
Wyłączaj tego Ursusa, kurwa jebana.
Nie mogę, bo gorąco.
Ale o chuj chodzisz, to tak napierdala, szczuras, tak nie powinno być.
Tu nie?
Klima w dieslu, kurwa, cześć, wpisuję to w YouTube'a. <laughs> Zajebiste.
Zaś to mamonisko.
Podobno przygotowuje się do niego od miesięcy, zresztą przebywa od samego początku igrzysk w Peru i podgląda, jak to wszystko wygląda.
O co tu chodzi z tymi losowymi sytuacjami?
Wielki
No ja nie rozumiem.
<laughs> Co się stało?
Nie wiem. O kurwa, ale poszedł!
O kurwa, jaki offroadzik.
<laughs> Jebać psy!
No i co?
Się ktoś w nich.
Jaka kurwa. Nie no, fajnie, że spojrzał w ten.
Ja też patrzę, a ty nie patrzysz? Patrzysz.
No.
O!
Ale jak przecinają drogę tak samochód.
O kurwa!
Cypek!
To babcia jakaś, a ma wyjebane.
Nie wiem. No co? Debil.
Tu mam kamerkę, ty.
Stój!
Frajerze.
Bo chuj cofasz, kurwa.
Jezu, co tam się dzieje?
No bo nie wyjechał, debil. Record video.
<laughs>
Record video!
Oj, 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 jedź już!
Hahaha.
Idziesz na internet, gościu.
<laughs>
<laughs> Co za wieśniak i
Nie no kurwa, to jest najlepsze w tym Stopchamie, no. Idziesz na internet, gościu. Co tu się dzieje? Czemu on nie jedzie tym motorem? O, w pizdę! Za co, kurwa, za co?
O kurde.
Ty. Nie, ktoś kurwa.
No to mnie pani załatwiła.
Spadła mi noga z hamulca.
O kurde.
Co ona robi? Zostaw to kurwa jebana. Ej, kobiety powinny mieć dwa razy trudniejszy egzamin na prawo jazdy.
Nie wiem, no kurwa. Nigdy nie miałem takiego muda na Stopchama. Kobiety nie powinny mieć prawo jazdy. <laughs> Kobieta, jedyne kiedy może wsiąść do samochodów, tak powinno być, to tylko wtedy, gdy jej mężczyzna jest napierdolony, ale tak ze 4 promile ma przynajmniej.
Ej, i to jest wina golfa. Znaczy ten chyba w zabudowanym jechał trochę szybciej, nie?
No, oj nie.
Niby czemu? A czemu?
Ja p***dolę.
Czyja wina niby?
Nie no, golf wymusił chyba, nie?
No ta.
Ale ten chłop też zdecydowanie za szybko jechał, nie?
Ale to tak działa, że wiesz, on może dostać mandat za to, że za szybko jechał, jeżeli to jakoś udowodnią, ale wina golfa za wymuszenie.
Tak, ale wina golfa za wymuszenie, no. Jak na moje to wina golficy.
Kurwa, kalafirynda.
Ale Mercedes mandat.
Gadamy o tym nieco powinno się, tylko czyja wina była, mordeczko.
Szmacisko ślepe.
<laughs> Nie, no nie wierzę, kurwa, przecież od razu skręciło. Nie, widzowie, nie jest tak, że się możecie wyzywać na czacie. Eweto i Chaplixon, zapraszam na Discorda. Musicie to zrobić, musicie się powyzywać na Discordzie, na forum publicznym. Siema, tylko nie mów nic, dopóki nie przyjdzie twój przeciwnik.
No, no, no. Elo.
No nie mów nic, nie mów nic, musicie mieć równe szanse. Dobra, Chaplixon napisał ten nick, czekaj chwilę. Oj, chyba coś zaczyna kręcić.
Siema, Cwele. Cweluszek obsrał galopy.
Cio, nie mów nic. No, witam.
Siemano.
No i już możecie gadać, nie? Ja się mutuję, to jest wasze show.
No co tam pierdoliłeś, ta mała?
Ja cię zwyzywałem tylko i wyłącznie dlatego.
Bo jesteś w pału, jeba chorągiewą, generator prądu masz w piwnicy, musiałeś go odpalić, żeby tu wbić, no kurwa, no fakty są proste i jasne.
Nie. Nie. Zwyzywałem cię tylko dlatego, bo wyzywasz Japczana i jego dziewczynę.
No kurwa, ty no stary, to nie jest wyzywanie, to tylko pierwsze.
Ale nawet ci nic nie napisałem takiego wyzywającego.
Dobra, dobra. Ja pierdolę, ty mnie od celi wyzywasz, kurwa. A ja na potrzeby sytuacji, jak Japczan mówi, że laska nie powinna mieć prawa jazdy, no to dla beki po prostu sytuacyjnie powiedziałem, że żeby nie wyzywał lasek, no kurwa. Nie powiedziałem, nie spamię ci debilu na czacie, że kurwa ma zjebaną dziewczynę, tylko napisałem to sytuacyjnie, debilu pierdolony.
Ale pisałeś kilka razy, to myślałem, że chcesz jako obrazę mu to dać.
Ja pierdolę, żeby przeczytał, kurwa, no.
No to mogłeś go oznaczyć, to by wtedy bardziej przeczytał na pewno.
Dobra, wypierdolę sobie.
Dobra, sklej pizd.
No cześć, cześć.
Siema.
Buzi, buzi.
Dobrze, Lewusik.
To weź spierdalaj.
<laughs>
Dobra, już idę, pa.
Dobra, narka. Myślałem, że się <laughs> lepszy beef skroi.
Stary, 10 razy lepiej niż na bandzie.
<laughs> Ty, ale było lepsze niż konfa na bandzie, co? Przed walką.
No to na pewno. Au!
<laughs> Oh shit!
Tango.
A na przykład mogłabyś streamować w basenie?
No raczej nie.
Ty! To jest streamerka z Twitcha chyba, o ta.
Chciałabym zabłysnąć powiedzmy swoją osobą, a nie swoim ciałem.
No.
To zasuń lekko ten zameczek.
Ohoho, przecież jest prawie że zapancerowana ta dziewczyna, co ty gadasz, Kasix?
No tak.
A może Kasia by lekko odsunęła zameczek, co?
Typowa zawiść kobieca, nie?
Może Kasia by lekko odsunęła zameczek?
Nadmiarze.
Nie wierzę!
Luki jest pół godziny przed czasem.
Ja sobie coś uświadomiłem, że jest kurwa olimpiada trwa chyba tam do, nie wiem, kurwa ile czasu jeszcze, nie? No to tak... Nie, jest dalej. Jest jakaś inna, to jakaś kurwa para olimpiada, czy kurwa co? Dzisiaj mi to mama tłumaczyła, że tam dalej od ludzi jest w tym Paryżu. No i to w sumie nie ma chuja znaczenia, że kurwa wakacje się kończą, bo bilety do Disneylandu i tak musimy, w ogóle wszystko musimy kupować przez neta, nie? Nie można stacjonarnie nic kupić.
Ej, a ty w ogóle znalazłeś ten hotel, tak jak mówiłeś?
No, <laughs> chyba nie ma, no.
No jak kurwa nie ma, no nie będziemy spać z murzynami pod mostem, kurwa, no.
<laughs> Ostatnio z bagietą powiedziałem to ten. To on gadał, że pod mostem może być.
Trener mnie styrał dzisiaj, kurwa.
Co ci zrobił?
No kurwa, taki obfity trening, nie dosyć, że na początku ostra siłownia, później kurwa siła ciosu, później kurwa jeszcze tego, jeszcze chciał sparring jechać, ja mówię chyba cię kurwa, a jeszcze kurwa wyjebałem jakieś gówno, jeszcze kurwa podobno tego się całego nie pije, a wyjebałem przed treningiem ten Active Lab Black Wolf, kurwa cały czas czuję, jakby miał się żygać, kurwa. Preparat przedtreningowy płynie o smaku owoców leśnych.
A może ty, Bagieta, zajebałeś przed treningówkę taką, co powinieneś przed siłką zajebać i cię, wiesz, piecze wszystko, aż się nosi.
Trener mówi, że to się kurwa kiepskie pupi, a ja wyjebałem całą butelkę.
To czemu tak dużo?
No bo kurwa, no nie wiem, no jebałem i wygutałem i no i tyle. Trapix, ty kurwa, obudziłeś się lulu pasiasty? Ja zawsze kurwa najpierw robię, a później myślę. Głąbie kurwa. Co ci kurwa nie pasuje, no taki jestem kurwa. Jeszcze jakieś ale? Ja się kurwa robię przez ten internet, nie wkurwaj mnie, nosi mnie, rozkurwię cię, zmiażdżę cię, ty kurwa cwelu.
Ale czuć, że Bagieta jak rzuca cfelem, to jeszcze tak niepewnie, robi taką przerwę zawsze, nie?
Co się dzieje, kurwa? Ty Bagi, co ty robisz?
No powiem.
Boksera walę. Ej, ale jak ja jestem polędwicki kurwa i to dzisiaj będzie taki stream, nie? Tak dostanę energii, nie? Że kurwa zje wszystkich.
Paweł Polędwicki gamer.
No kurwa, Luki, ogarnij ten hotel, bo chuj będzie, ja naprawdę, jak tam jeszcze trwa olimpiada, to my naprawdę możemy nigdzie nie mieć spania. A ten Disneyland jest w ogóle na bardzo na obrzeżach Paryża, gdzie to jest, wiesz czy nie?
Kurwa, nie pamiętam.
Nie pamiętam, nie wiem, no spoko, nie? <laughs> Klasik.
No proszę cię, skurwielu, jebany, nie troluj. Bo się skończy, że jedyne co będziemy robić na tym streamie, to siedzieć i chlać. Przez 3 dni. No nie jest to złe, ale wiesz, no.
Będzie ogarnięte, na pewno.
Jak wy Diablo? A,
A chuj wie, bo nie mówią. Albo powiedzą na początku, albo się pogodzą zaraz.
Siemano, witam, witam serdecznie, witam serdecznie, witam, witam i o zdrowie pytam.
Witam, witam.
Halo, komu girywalą?
Tobie.
Nie, ja umyłem po treningu.
A, TF.
Kurwa, ja się kąpię przed treningiem i po treningu, kurwa.
Czemu przed?
Jak mam kurwa wodę w karnecie, to czemu mam kurwa się nie myć?
Nie, ale...
Cześć, jedziesz na trening, się myjesz przed treningiem i mokry idziesz na się bić?
Tak. Tak. Nie, nie, dziwne, bo raz kiedyś przyjeżdżałem tak i jeden zawodnik mi powiedział, że
Może zdejmij ten hełm, bo się cały, tutaj spocisz. Słuchaj, historyczną.
Stwierdziłem, że teraz codziennie będę się przed treningiem kąpał.
Ja pierdolę.
Kurwa,
Japczan widziałeś?
Co?
No, ktoś wysłał cię na czacie.
Patrzcie na tego shota!
Sorry, to pago.
Ty cwelu, co ty robisz?
Tak się właśnie odzywają streamerzy poza kamerą.
Ej, Fame jest w chuj, co?
Jakie są na to szanse?
No ten, chyba ta.
To grajmy już, grajmy już!